Festiwal jest marką, świadczy o tym fakt, iż przyjeżdżają do nas teatry już po raz kolejny. I o tym, że jest marką, świadczy fakt, że przyjeżdżają do nas teatry po raz pierwszy, to znaczy dowiadują się od kogoś, bo w dobie mediów społecznościowych, w dobie internetu jest to oczywiste, prawda, że i są zdjęcia, i są filmiki, i są protokoły jury, i widać, jakie nagrody dajemy. Także nie mam absolutnie żadnego problemu ze zgłoszeniami. Wręcz przeciwnie, jest estetyka nadmiaru.
Uciekaj, skoro świt, bo potem będzie wstyd i nie wybaczy nikt chłodu ust.
Teatr jest przede wszystkim dla mnie taką świetną możliwością, żeby pokazać emocje, które we mnie siedzą, żeby się wyrazić przede wszystkim, bo nie zawsze w codzienności mamy takie okazje, żeby to zrobić. A tutaj mogę pokazać różne strony siebie i przede wszystkim pokazać ludziom tak naprawdę jakieś wartości, też sposoby bycia, może nawet różne światy i dzięki temu dzielić się jakimś bogactwem, bogactwem świata, myśli i poznawać lepiej siebie, zadawać sobie różne pytania. I to najbardziej lubię, jest to moją pasją na pewno.
A na pewno odkryją.
Dostaniemy po dwadzieścia batów. Dwadzieścia batów rozrywających skórę aż do krwi. A tego, kto nie bije dość mocno, też zatłukłam na śmierć.
Oni już naprawdę są artystami, są twórcami i, i dojrzewają, i te spektakle ich dojrzewają, e, oni dojrzewają w spektaklach. E, nie, nie wiem, czy to jest e, zasługa rozmów e, e, z nami jurorami, na pewno to jest ich ogromna praca i talent i, i to jest takie właśnie niesamowite, że faktycznie widać, e, widać w tych spektaklach e, naprawdę dojrzałość i, I, I to jest bardzo niezwykłe, bo jednak jest to teatr niezależny, są to bardzo młodzi ludzie, y, uczniowie przecież jeszcze, ale zachwyca naprawdę ich takie bardzo y, autorskie spojrzenie na świat i, i, i też spojrzenie w siebie. I to jest niezwykłe, szukanie, szukanie swoich emocji, pokazywanie tych emocji.
Nie wiedzieliśmy, że, że ciebie nikt nie adoptował wtedy.
Ilość warsztatów, ćwiczeń i improwizacji, które muszą przejść, żeby przygotować się po to, by w pełni świadomie wejść na scenę, jest jednak naprawdę bardzo duża. To nie dzieje się tak, że nagle i natychmiast można wejść i jest się naturszczykiem, który zaistnieje, a świat oniemieje. To tak nie działa, bo to jest przede wszystkim kwestia świadomości, zyskiwania tej świadomości, rozumienia ruchu scenicznego, rozumienia postaci, rozumienia tego, co postać chce powiedzieć, chce wyrazić, co samemu ma się, nie jako postać, tylko jako człowiek, do powiedzenia na scenie, a to długi proces.
Byłem członkiem teatru Eli Piniewskiej właśnie i tutaj w teatrze w Inowrocławiu właśnie w tym nasz teatr występował. Też tarzałem się po tej scenie i też wylewałem siódme poty, więc moim zdaniem nie ma znaczenia jakby skąd pochodzimy, gdzie jesteśmy, bo nas, nas miejsce nie ogranicza. Możemy sami tylko siebie ograniczać i ci młodzi ludzie naprawdę widzę, jestem przekonany, oglądałem już dwa spektakle, obejrzeliśmy i, i jestem przekonany, że ja za parę lat na tych ludzi trafię. Spotkam tych ludzi, być może nawet w pracy i to jest niesamowite.
Podczas tego festiwalu rzeczywiście bardzo ważne są rozmowy z aktorami i ich artystycznymi opiekunami. I myślę sobie, że bardzo się tym, co słyszą, przejmują. No, jak sama pani powiedziała przed chwilą, pracują nad spektaklem długo, bardzo długo. Pracują w czasie wolnym, bo to są to oczywiście amatorzy, młodzi ludzie. I Uwagi są dla nich istotne, myślę, z kilku powodów. Pierwszy to jest taki, że chcą zaprezentować jak najlepszy spektakl, chcą jak najlepiej wykonać swoje aktorskie, sceniczne zadania, ale część z nich myśli również o karierze teatralnej, filmowej, o aktorstwie. Niektórym się to udaje, są aktorami, natomiast części nie, ale myślę, że to doświadczenie, jakim jest praca w amatorskim zespole teatralnym, to przynosi im wiele pożytków w wielu profesjach, no chociażby dziennikarskiej, prawniczej, urzędniczej, nauczycielskiej. Uczy mówienia, uczy występowania przed innymi, uczy pewnej śmiałości i czegoś, co pewnie pozostanie tajemnicą, ale jest ważne. Pyta pani, czy te spektakle się zmieniają. Właściwa odpowiedź jest taka, każdego roku są inne. I to chyba wynika z tego, że zespoły wraz z reżyserami poszukują form teatralnych, nie tylko tekstów, sztuk teatralnych, bo nie zawsze korzystają z gotowych materiałów, ale często piszą sami scenariusze, że poszukują takiej formy teatralnej, która pozwoli wyartykułować to, co jest dla nich ważne, czym żyją, co uznają za niezbędne, aby się z innymi podzielić.
Każdy gra trochę inaczej i ma coś innego do przekazania i dzięki temu, że tak się spotykamy, to możemy się poznawać i, i to jest piękne.
Możemy przede wszystkim poznać innych ludzi, ale też porównać się z innymi, zobaczyć, co robimy źle, co robimy dobrze, w jakim kierunku możemy się dalej rozwijać i zebrać jakieś nowe pomysły.
Twemu ciału się przyjrzało i się mu zachwyciało.
Mamy taki zwyczaj, że po każdym przedstawieniu grupa teatralna zapraszana jest do jury i następuje tak zwane krótkie omówienie, ale ono jest bardzo dobre ze względu na to, że jeszcze w emocjach, prawda? I poza tym młodzież ma okazję uczestniczyć w warsztatach teatralnych. Bardzo chcę, żeby te dwa arlekinadowe dni były bardzo dla nich intensywne pod względem przeżyć teatralnych, bardzo różnorodne. Mają sami grać, mają oglądać grających, mają uczestniczyć w warsztatach, mają być ze sobą, mają się integrować.
Tuż nad rzeczką niedaleko leży ciało, które nikomu już się nie przydało. Wyrzucili ciało, bo kto by ciało chciał? Na co komu takie ciało, choć się zbytnio nie ruszało. Teraz leży, leży, leży tam.
Mieszkałem w Inowrocławiu, w Inowrocławiu siedemnaście lat, em, więc cały ten mój okres tak naprawdę dojrzewania przeżyłem tutaj w Inowrocławiu. Byłem związany z, tutaj z wieloma osobami, em, z miejscami. E, Mam ogromny sentyment em, do, e, do tego miejsca, ale nadal, nadal mam tutaj przyjaciół, e, więc z którymi jestem non-stop w kontakcie i, i, i z przyjemnością tu właśnie wracam. Z sentyme-, ogromnym sentymentem. Zawsze się jak uśmiecham, kiedy tu wracam, a nawet kiedy jeżdżę po Polsce i widzę e, zjazd na Inowrocław, to mówię, o, tam jest mój dom.
Niech płynie małe życie do brzegu małych dni.
Muzyka jako część sztuki, tak jak i teatr, od zawsze byli, były ze sobą związane i będą. I czasami muzyka może coś poprawić, czasami popsuć, nie, poprawić głównie. Tak, więc bardzo się cieszę, że możemy zagrać w teatrze, połączyć te dwa światy dzisiaj właśnie.
Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, e, że mogliśmy e, nagrodzić ten wyjątkowy e, spektakl, tę, tę wyjątkową grupę. A jest to teatr nieskromny. Zabić ją.
Celebrowaliśmy bardzo piętnastą i dziesiątą Arlekinadę. Natomiast wcale nie będę czekała do dwudziestej, bo skoro pracuję z młodzieżą, uważam, że osiemnasta powinna być właśnie taka niezwykła, czyli będzie pod tytułem Osiemnastka Arlekinady. Można się spodziewać na pewno, może nie fajerwerków, <laughs> bo nie o to chodzi, ale, ale czegoś innego, bo to już jest dojrzały człowiek, tak by trzeba było powiedzieć, który wkracza w dorosłość. Mam nadzieję, że jeszcze i zapał, i chęć, i organizatorzy będą ze mną, że tę osiemnastkę wspólnie wyprawimy.